Sytuacja jest w tym momencie taka, że autorka Kuku napisała książkę dla starszych dzieci. I ja Wam dzisiaj o tej starszej książce, o tej książce dla starszych będę opowiadać. Tajemnica niebieskich drzwi. Trudność z opowiadaniem o książkach dla nieco starszych dzieci polega na tym, że trzeba opowiedzieć dosyć sporo, a jednocześnie nie wygadać wszystkiego, żeby nikomu nie zniszczyć niespodzianki. W ogóle zobaczcie, jak to się błyszczy, bardzo fajnie, pięknie to jest wydane. Twarda oprawa, takie gwiazdki dookoła, bo gwiazdy grają tutaj bardzo ważną rolę. Na początku poznajemy rodzeństwo Janek i Tola. Już Wam pokażę, jak oni... Nie, to są drzwi. Już Wam pokażę, jak oni tutaj wyglądają. Akurat tutaj już przeszli przez niebieskie drzwi. A ich historia zaczyna się u babci, na strychu. Tak, najciekawsze historie zawsze właśnie na strychu się zaczynają. Oni widzą jakieś takie tajemnicze niebieskie drzwi, ale nie ma nigdzie klucza do tych drzwi. I przypadkiem ten klucz, nie uwierzycie, znaleźli. Znaleźli ten klucz i weszli do magicznego świata. Przeszli przez te drzwi i okazało się, że to jest świat trochę pomiędzy kosmosem, a trochę pomiędzy ziemią, gdzieś właśnie w magicznej przestrzeni i właśnie tam żyją gwiazdy. Zobaczcie, jak ładnie to jest wydane. Można tę książkę podpisać albo zadedykować komuś. Klimat tej książki jest magiczny i tajemniczy. Pięknie to wszystko wygląda. Ilość tekstu super do samodzielnego czytania. I tutaj autorka poszła w kierunku świata całkowicie z wyobraźni, co jest super, bo nie domyślamy się, co się wydarzy w kolejnych historiach. Ja próbowałam i zawsze tak robię przy książkach dla dzieci, zresztą dla dorosłych też, próbowałam sobie tak odgadnąć, ale co się wydarzy dalej, co się wydarzy dalej i nie odgadłam. Zabudowanie napięcia i wzbudzanie ciekawości. Wielki, wielki szacun dla autorki. Dzieci weszły przez te niebieskie drzwi, spotkały tam gwiazdy w świecie gwiazd, z niektórymi się zaprzyjaźniły, potrafiły rozmawiać, dowiedziały się, że są w takim magicznym świecie i co najważniejsze, dzieci dowiedziały się, że gwiazdy potrafią spełniać życzenia, mogą to zrobić. I to jest też świetne, że spotkały się takie dwa światy, które tak naprawdę nic o sobie nie wiedzą. Niektóre gwiazdy marzą o tym, żeby zobaczyć, jak jest na Ziemi, jak to tam wszystko wygląda. Dzieci z kolei bardzo się ucieszyły, że gwiazdy mogą spełnić ich każde życzenie. Jedno z tych życzeń wykorzystały na taką trywialną rzecz, na taką błahostkę, no bo sobie pomyślały, no skoro można, nie ma problemu. Drugie życzenie wykorzystały na poważną sprawę, bo zachorowała babcia i dzieci poprosiły o zdrowie dla babci. I to jest Jeden z fajniejszych pomysłów, jakie mamy w książkach dla nieco starszych dzieci. Przy tym drugim życzeniu okazało się, że to nie jest tak za darmo, że to nie jest jak ze złotą rybką, och, och, spełnię twoje trzy życzenia, szast, prast i już. Okazało się, że za każdym razem, kiedy gwiazda spełnia życzenie, ona, no można powiedzieć, umiera, to znaczy spada na ziemię i zamienia się w srebrzysty pył. Więc każde takie życzenie ma przeogromną cenę. A życzenie naszych bohaterów o zdrowie babci, co było dla nich bardzo, bardzo, bardzo ważne, miało swoją bardzo wysoką cenę, bo o ile takie trywialne życzenie można spełnić szast, prast i jedna gwiazda spokojnie da radę, tak już uzdrowienie babci z ciężkiej choroby oznaczało śmierć bardzo wielu gwiazd. I tutaj nasi bohaterowie muszą dokonać razem z babcią, bardzo, bardzo mądrą babcią, oni muszą dokonać pewnego wyboru. I dokonują tego wyboru i nie ma tutaj żadnego oczywistego rozwiązania, wręcz przeciwnie, jest to jedna z niewielu książek, gdzie nie ma takiego słodkiego, klasycznego, cukierkowego happy endu. Tutaj dzieci biorą odpowiedzialność za własne marzenia i głównym przesłaniem, i tu jest też to pięknie powiedziane, nie przegapicie tego, czy dziecko będzie czytało samo, czy będziecie czytali razem, jest jasno powiedziane, każde marzenie ma jakąś cenę. I tu Wam przeczytam. Nigdy nie ma dróg na skróty ani cudownych rozwiązań. Nawet kiedy ma się pod ręką magiczne miejsce i rozmawia się z gwiazdami, uśmiechnęła się babcia, problemy trzeba próbować pokonać samemu, bez magicznych sztuczek. I nie myślcie, że to jest koniec i że wszystko już wiecie, bo stawiamy tutaj dzieci przed wyborem zdrowie mojej babci i życie gwiazd. No nie, nie powiem Wam, co dzieci wybrały i jak to się wszystko skończyło. To jest książka, która zmusi dziecko do refleksji. Wiem, że zmusi to jest brzydkie słowo, ale tak, nie da się tego inaczej ująć. Ona zmusza do zastanowienia się, jakie mamy życzenia, co my zrobimy ze swoim życzeniem i ze swoim życiem i jaką cenę ma spełnienie każdego marzenia. I jak się nad tym zastanowicie, tak naprawdę zastanowimy, to faktycznie wszystko ma swoją cenę.